Co by się stało, gdyby Pan Jezus dzisiaj się narodził? No, jesteśmy w okresie tak zwanych świąt Bożego Narodzenia, no to przecież ludzie obchodzą te święta, więc można sobie wyobrazić, że Pan Jezus by się dzisiaj narodził. Ale co by było, gdyby zaczął głosić Ewangelię? No to mogę wam powiedzieć, co by było, ponieważ Biblia o tym wyraźnie mówi. Możemy to przeczytać w listach apostolskich, gdzie w wielu miejscach znajdziemy informacje o tym, że kiedy czasy ostatnie się rozpoczną, ludzie będą tak zdemoralizowani, że to, co dobre, uznają za złe. To, co prawdą, uznają za kłamstwo. To, co święte, uznają za bezecne, a to, co bezecne, uznają za święte. Można więc sądzić, że bez trudu także i dzisiaj Pana Jezusa przybito by do krzyża i prawdopodobnie wcześniej niż byłoby to za czasów rzymskich, no bo tak to trzeba powiedzieć. Jaki wniosek z tego dla nas płynie? Niewierzący powiedzą, no cóż, religia nie będzie kształtowała naszej rzeczywistości. <clears throat> Ja ostatnio zdarza mi się, że wysłuchuję rozentuzjazmowanych przedstawicieli ateizmu, kobiety i mężczyźni, lub też coś pomiędzy kobietą i mężczyzną, no bo podobno też i tacy się znajdują, którzy wręcz rozpływają się, że wreszcie oto od władzy odeszła ta partia, która głosiła Ewangelię. Nie wiadomo, czy się płakać, czy płakać się, czy śmiać, ale staram się cierpliwie wysłuchiwać. Później zadaję parę pytań. No i człowiek jest rozłożony na łopatki, ale wcale nie zmienia swojego zdania. Wiecie, to jest strasznie dziwne, że ja myślałem, że tylko krowy nie zmieniają zdania, bo wiecie, krowa je, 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 miele tymi swoimi szczękami, pcha to później do żołądka, tamte przemiany się odbywają. No i cóż ma zmieniać zdanie? No, trawa jest zielona, mleko jest białe, wszystko trwa tak samo. Ale człowiek, któremu się przedstawi fakty, czy naprawdę musi być taki głupi? Ja myślę, że ci ludzie chcą być głupi. Chcą być głupimi. Jeżeli ja tłumaczę ludziom, że nie ma w Polsce partii, która głosi Ewangelię, to patrzą na mnie wielkimi oczami I mówią, tyś jest pisowiec. No, ot by się pisowcy zdziwili, gdyby usłyszeli coś takiego. No ale cóż mam powiedzieć? Czy w takim razie Pan Jezus był z PiSu? Czy wy już macie w głowie w ogóle... Nie powiem tego, co chciałem powiedzieć, ale ludzie sobie dopowiedzą. To wszystko pokazuje nam, że ludzie chcą być źli. Po prostu chcą być zwyczajnie źli. A jeżeli ktoś chce być zły, no to nic mu nie pomożesz. On po prostu taką ma naturę. On ma wolną wolę, żeby czynić zło. I czyni zło. A co zrobić, skoro z tymi ludźmi musimy żyć? No i właśnie tutaj mamy pewien problem. Bo jeśli ktoś chce być złym człowiekiem na własnej posesji, co mnie do tego? Niech tam robi, co mu się podoba, niech największe brewerie wyprawia, nic mi do tego. Ale jeśli on z tym się pcha do społeczeństwa i mało tego, i twierdzi, że to on ma rację i wszyscy muszą myśleć tak jak on, to mamy prawdziwy problem. I powiem więcej, tego problemu nie da się rozwiązać zagłaskiwaniem. Tego problemu nie da się rozwiązać cierpliwym tłumaczeniem, bo ci ludzie chcą być źli. Zrozumcie to wreszcie. Oni chcą być źli. Skoro chcą być źli, to jest tylko jedno wyjście. Ci ludzie muszą być od normalnych ludzi odseparowani. Tak, dokładnie. Jeżeli popełnili przestępstwo, mają siedzieć w więzieniu. Jeżeli zachowują się jak ludzie psychicznie nienormalni, to powinni być leczeni. A jeżeli przeszkadzają innym ludziom w przeróżny sposób, no to trzeba odpowiednio ich ganić, ponieważ tak być nie może, że człowiek, który chce normalnie żyć, normalnie chodzić z dzieckiem na spacer, normalnie pójść do sklepu, normalnie pójść do lasu, żeby był nieustannie atakowany za to, że jest nienormalny, bo chce być normalny. My chcemy być normalni i my sobie nie życzymy, żeby ktoś nam mówił, że my mamy być nienormalni. Mamy być normalni, chcemy być normalni i tyle. Moi drodzy, Ewangelia Pana Jezusa Chrystusa sprawia, że wiemy, dlaczego chcemy być normalni. Dlatego, że Bóg chce, aby człowiek był normalny. Jeżeli ktoś nie uznaje Bożego autorytetu, No cóż możemy zrobić? Ma prawo. Ale prawo do tego, żeby być nienormalnym, nie oznacza prawa do tego, aby innych zmuszać do tego, aby byli nienormalni. Jeżeli tych kilku rzeczy sobie nie poukładamy, no to będziemy na siebie warczeć, będziemy źle siebie traktować, źle o sobie myśleć, źle o sobie mówić i naprawdę to do niczego dobrego nie prowadzi. Pomyślmy i zróbmy z tym porządek przede wszystkim we własnym życiu. Zarówno ci, którzy są normalni, jak i ci, którzy uważają, że są normalni, a nimi nie są.